Jest sobota, 7 grudnia. Michał Adamski, dobry wieczór. Zapraszam Państwa na główne wydanie zbliżeń. Tysiące słuchaczy i politycy na urodzinach Radia Maryja.
Od samego początku jestem z Radiem Maryja i słucham i oglądam.
Przyjeżdżam tu, bo podoba mi się modlitwa. Jestem bliżej Boga.
Chcą oddychać czystym powietrzem. Mieszkańcy bydgoskiego Miedzynia walczą ze smogiem.
Dlatego tutaj właśnie się spotykamy, żeby powiedzieć, że już nie wytrzymujemy.
Jest to smog, który oddziaływuje i na dzieci, i na starszych.
Weekend dobrych uczynków. Szlachetne paczki wyruszyły w drogę.
Niesamowite. Tego naprawdę, tego się nie da opisać.
Tysiące słuchaczy, a wśród nich politycy na urodzinach Radia Maryja w Toruniu. Rozgłośnia świętuje 28. rocznicę powstania. Goście z Polski i zagranicy wzięli udział w koncercie i uroczystej mszy świętej w intencji radia.
Warszawa, Radom, Gdańsk. Przyjechali z najdalszych zakątków kraju, a nawet z Białorusi, bo i tam Radio Maryja ma swoich wiernych odbiorców. Tysiące słuchaczy razem w hali widowiskowo-sportowej w Toruniu zebrało się, aby uczcić 28. rocznicę istnienia Radia Maryja.
Jestem bardzo szczęśliwa, że mogę wspólnie się pomodlić czy to odmówić różaniec, czy Anioł Pański, czy Koronkę do Miłosierdzia Bożego. Przepiękne audycje są.
Bardzo jestem wdzięczna ojcu dyrektorowi Tadeuszowi Rydzykowi za te wspaniałe dzieła, które stworzył.
Chwała Panu, że jesteście. Tak patrzę, jak to pięknie wygląda.
Jak co roku oficjalne uroczystości zainaugurował założyciel i dyrektor toruńskiej rozgłośni ojciec Tadeusz Rydzyk.
Nigdy tu nie było tyle ludzi na żadnej imprezie, tak? No widzi pan, połączenie. Także i to jest jacy goście jesteście, jacy goście z całej Polski, rodzina Radia Maryja, bardzo dzielni ludzie.
Obchody urodzin Radia Maryja to przede wszystkim modlitwa, ale i wspólna zabawa. Na scenie Areny Toruń odbył się galowy koncert w wykonaniu reprezentacyjnej Orkiestry Marynarki Wojennej. Wystąpili także soliści i aktorzy.
Tańczyliśmy, śpiewaliśmy razem te pioseneczki. Pięknie, przepięknie jest. Naprawdę, uduchowieni jesteśmy bardzo.
W obchodach rocznicowych wzięli udział przedstawiciele duchowieństwa i rządu, politycy i parlamentarzyści.
Minister Obrony Narodowej Mariusz Błaszczak odczytał okolicznościowy list od prezesa Prawa i Sprawiedliwości Jarosława Kaczyńskiego.
W jednym zdaniu nie sposób objąć bogactwa tej wieloaspektowej działalności, ale można w nim wyrazić jej istotę, którą stanowi pełna całkowitego oddania służba Panu Bogu i Ojczyźnie.
To już tradycja. Święto rozgłośni obchodzone jest w pierwszą sobotę grudnia. Od lat jest wyjątkowym przeżyciem dla jej wiernych słuchaczy. Wielu z nich co roku z tej okazji przyjeżdża do Grodu Kopernika. Toruń, Michał Kosiak.
Zmieniamy temat. Mieszkańcy bydgoskiego Miedzynia walczą ze smogiem. To jedna z najbardziej narażonych na zanieczyszczenie dzielnic Bydgoszczy. Problemem są przede wszystkim domowe piece opalane węglem, w których czasami lądują też śmieci. Mieszkańcy dzisiaj wyszli więc na ulicę, by powiedzieć dość.
Unoszący się w powietrzu dym na bydgoskim Miedzyniu nie dziwi już nikogo. Martwi natomiast coraz większą liczbę mieszkańców osiedla.
Czuć to powietrze i widać nawet to powietrze, które co do zasady jest przeźroczyste, ale tutaj na Miedzyniu nie jest przeźroczyste. Jest to po prostu smog, który oddziaływuje i na dzieci, i na starszych.
Jestem biegaczem. <laughs> Wieczorem nie mam szansy, żeby wyjść biegać. Jedyny czas, kiedy możemy pójść biegać, to jest gdzieś koło południa, bo wtedy <laughs> przestają kopcić piece.
Miedzyń to jedno z najbardziej zanieczyszczonych bydgoskich osiedli, dlatego jego mieszkańcy postanowili rozpocząć walkę ze smogiem.
Często te przekroczenia norm jakości powietrza są przekroczone kilkukrotnie, czasami 600, 700, 800%. I dlatego tutaj właśnie się spotykamy, żeby powiedzieć, że już nie wytrzymujemy.
Stąd happeningi i konkretne postulaty. Teraz najważniejsze jest wyrażenie sprzeciwu wobec spalania śmieci, podkreślają mieszkańcy, a to dopiero początek ich działań.
Jutro będziemy mówić o węglu, jutro będziemy mówić o innych rzeczach, o dofinansowaniach dla najuboższych, ponieważ Bydgoszcz bez węgla tak, ale nie kosztem najuboższych.
Jakość powietrza w mieście poprawić ma program wymiany starych pieców na ekologiczne i przyłączanie kolejnych mieszkańców do miejskiej sieci ciepłowniczej. W budżecie miasta w 2020 roku na ten cel zaplanowano 3 miliony złotych.
To jest taki budżet otwarcia, powiedzmy, tego projektu. Też z takim podejściem, że jeżeli by się okazało, że te pieniądze schodzą, z jakimś perspektywą zwiększenia tego budżetu w przyszłym roku, jeżeli program pójdzie dobrze.
Mieszkańcy korzystać mogą także z dofinansowań rządowego programu Czyste Powietrze. W mieście i gminach ościennych trwają badania poziomu zanieczyszczeń. Tylko w samej Bydgoszczy powietrze zatruwa około 20 tysięcy tzw. kopciuchów. Jednak ponad połowa zanieczyszczeń, zdaniem władz miasta, napływa do metropolii z gmin ościennych. Kinga Wasilewska, TVP3 Bydgoszcz.
Ponad 900 rodzin i setki prezentów. Po wielu tygodniach przygotowań przyszedł czas na finał Szlachetnej Paczki. Wolontariusze akcji w całym regionie zadbali o to, aby nadchodzące święta Bożego Narodzenia były wyjątkowe dla tych, którzy najbardziej potrzebują pomocy.
Nadchodzące święta dla pani Agnieszki i jej synów z pewnością będą różniły się od poprzednich. Rodzina mieszka w domku na działce. 35-letnia mama jest niepełnosprawna i samotnie wychowuje dwóch synów. Czteroletni Leszek zmaga się z autyzmem i niedorozwojem mowy. 15-letni Wojtek jest po operacji guza kości. O codziennych problemach choć na chwilę zapomną dzięki bezinteresownej pomocy. Szlachetna paczka to dla nich jednak nie tylko materialne wsparcie.
Niesamowite. Tego naprawdę, tego się nie da opisać. To jest... Przepraszam. To jest naprawdę coś niesamowitego. Mam nadzieję, że kiedyś ja będę mogła komuś tak pomóc. Jest to wsparcie, psychiczne wsparcie, że nie zmagamy się z codziennością tak naprawdę sami, tak? Że są ludzie, którzy rozumieją naszą sytuację.
Łzy szczęścia i ogromna radość, bo szlachetna, pełna odzieży, zabawek i żywności paczka jest dla pani Agnieszki dużym odciążeniem finansowym. Historia samotnej matki poruszyła darczyńców, którzy postanowili tej rodzinie sprawić weekend pełen cudów. I to dosłownie.
Ja mam wnuczkę niepełnosprawną i kiedyś ktoś nam pomógł. I po prostu to jest jakby takie odwdzięczenie się, że ktoś nam pomógł. Cieszę się tak, jak widzę, że tutaj pani jest szczęśliwa, że no byliśmy przed chwilą też u jednej pani takiej starszej, no to tego nie idzie opisać.
Potrzebujących osób w regionie jest wiele. Cel akcji co roku ten sam. Ile rodzin, tyle paczek. A w nich różnorodność. Od produktów spożywczych po sprzęt domowy. Na wsparcie w tym roku może liczyć 900 osób.
Mamy świadomość tego, że jest sporo osób, które potrzebuje takiego wsparcia i pomocy i wiemy o tym, że na pewno daje im to taką nadzieję, że są potrzebni, że ktoś o nich myśli i że te święta będą po prostu dla nich bardziej radosne.
Wśród obdarowywanych są ludzie z różną historią. To matki i ojcowie samotnie wychowujący dzieci, osoby starsze, ubogie i ciężko chore.
Szlachetna Paczka łączy darczyńcę z potrzebującym. Rola wolontariusza sprowadza się do tego, żeby poznać rodzinę, zweryfikować ich potrzeby i przedstawić w umiejętny sposób darczyńcę. A cała siła tkwi w darczyńcach, więc w tym miejscu już teraz olbrzymie podziękowanie dla wszystkich darczyńców, którzy bardzo hojnie otwierają swoje serca.
A te serca ponownie będzie można otworzyć za rok. Bydgoszcz, Anna Zdunek.
Oglądają Państwo główne wydanie zbliżeń. Co jeszcze w programie? Charytatywne jarmarki i zbiórki żywności. Mieszkańcy regionu kupując, pomagają potrzebującym. Dramat człowieka i jego konia. Wzruszająca historia pana Edwarda z happy endem.
Prokuratura wyjaśnia okoliczności wypadku na przejeździe kolejowym w Białym Borze, w którym wczoraj zginął Janusz Dzięcioł. Kolejarze zapewniają, że przejazd jest bezpieczny i odpowiednio oznakowany, ale mieszkańcy mają na ten temat swoje zdanie. W miejscu tragedii płoną znicze, a sąsiedzi i znajomi Janusza Dzięcioła nadal nie mogą się pogodzić z tym, co się stało.
W miejscu tragedii pojawiają się już pierwsze znicze. Mieszkańcy Białego Boru i okolicznych miejscowości drobnym gestem i modlitwą upamiętniają ofiarę piątkowego wypadku na przejeździe kolejowym. Byłego posła, szefa Straży Miejskiej w Świeciu i zwycięzcę znanego polskiego reality show Janusza Dzięcioła.
Współczuję rodzinie, na same święta po prostu stracili bliską, dobrą osobę, ciepłą.
W piątek przed godziną 9 pociąg relacji Toruń-Grudziądz uderzył w bok samochodu osobowego. Auto znalazło się w rowie, a pociąg zatrzymał się kilkaset metrów za przejazdem. Choć w miejscu tego skrzyżowania nie ma szlabanu, to przedstawiciele polskich kolei państwowych podkreślają, że to miejsce odpowiednio zabezpieczone.
Na sieci, którą zarządzają PKP Polskie Linie Kolejowe S.A. jest około 14 tysięcy przejazdów kolejowo-drogowych. Każde z tych skrzyżowań jest we właściwy sposób zabezpieczone i strzeżony znakami, sygnalizacją bądź też innymi urządzeniami, które się w takich miejscach znajdują.
Jednak znający to skrzyżowanie mieszkańcy zgodnie twierdzą, to nie jest bezpieczny przejazd.
To jest blisko od drogi, a jest tak pod górkę.
Od razu wyjazd z drogi głównej 55, no jest bardzo niebezpieczny.
Moim zdaniem to zrobić jakieś szlabanty, żeby zamykało, żeby ludzie po prostu nawet się spieszyli, to muszą stanąć, bo jest zamknięcie jakieś.
Te mrożące krew w żyłach przykłady jednak pokazują, że nie zawsze szlaban okazuje się gwarancją bezpieczeństwa. Najważniejsza jest rozwaga kierowców.
Kiedy zbliżamy się, niezależnie do jakiego przejazdu, tą szczególną ostrożność musimy zachować, bo też nigdy nie wiemy, czy na przykład ten sprzęt, który jest tam ustawiony, sprzęt w postaci świateł czy szlabanów, czy on właściwie zadziała.
Powinniśmy być spokojniejsi i powinniśmy ostrożnie jeździć, nie? Bo to wie pani, no każdy się spieszy, spieszy, ale jednak życie to tylko się ma jedno.
Przyczyny piątkowej tragedii wyjaśniać będzie Komisja Kolejowa wraz z prokuraturą. Według wstępnych ustaleń sygnalizacja świetlna w pobliżu przejazdu w momencie wypadku była sprawna. Jedną z hipotez braną pod uwagę przez śledczych jest oślepienie byłego posła przez słońce. Biały Bór, Kinga Wasilewska.
To jest Weekend Cudów, czyli finał akcji Szlachetna Paczka, ale wokół nas jest wiele osób, które liczą na choćby najmniejszy gest. Tak jak Antoś i Karinka, maluchy walczące z ciężkimi chorobami. To z myślą o nich zorganizowano dzisiaj w regionie charytatywne akcje.
Ja lubię
Jeszcze nie tak dawno spełnił swoje największe marzenie. Wzbił się w powietrze szkoleniowym śmigłowcem Lotniczego Pogotowia Ratunkowego. Walczący z białaczką Antoś lądujące helikoptery obserwował, przebywając w jednym z bydgoskich szpitali. 2 tygodnie temu wrócił na oddział, tym razem po to, by ponownie rozpocząć walkę z chorobą.
Antek obecnie jest hospitalizowany, czeka na drugi przeszczep, bo niestety ten pierwszy przeszczep, który był w ubiegłym roku, nie przyjął się.
Z niezwykle trudnym przeciwnikiem zmaga się też ta pogodna dziewczynka. 4-letnia Karinka cierpi na ostre rozsiane zapalenie mózgu i rdzenia. Zarówno ona, jak i Antek potrzebują wsparcia, także tego finansowego, by móc kontynuować leczenie. W osiągnięciu celu pomóc miał jarmark świąteczny zorganizowany w bydgoskim oddziale Krajowego Towarzystwa Autyzmu. Pyszne jedzenie, kiermasz książek i rękodzieła. Tutaj każdy mógł znaleźć coś dla siebie.
Choinki, kartki świąteczne, ozdoby różnego rodzaju, figurki. Także jest z czego wybierać.
Dużo ludzi przychodzi, tak? Prezenciki można sobie porobić nawet pod choineczkę.
Fajna zabawa, dużo tolerancji dla dzieci chorych. Uczy wrażliwości, a tego nam brakuje.
W przygotowanie kiermaszu włączyli się podopieczni Krajowego Towarzystwa Autyzmu. To praca zarówno dzieci, rodziców, jak i ich terapeutów. Wydarzenie wpisało się w tradycyjnie obchodzony w pierwszym tygodniu grudnia Europejski Tydzień Autyzmu.
Mamy w tym roku dwa hasła. Jednym z haseł jest Jesteśmy wśród Was, czyli chcemy pokazać neurotypowość osób nieneurotypowych, a drugim hasłem jest Chcemy pomagać. Celem tej akcji jest pokazanie, że środowisko osób niepełnosprawnych może nawzajem sobie pomagać, że nie jesteśmy rozdzieleni.
A w święta, jak widać, serca wielu osób otwarte są na drugiego człowieka. Bydgoszcz, Kinga Wasilewska.
I jeszcze jeden na to dowód. Tak pomagam. Pod tym hasłem przedświąteczną zbiórkę żywności zorganizowała Caritas. Dary zbierano m.in. w supermarketach i sieciach handlowych w Bydgoszczy.
To jest miły gest, warto się w to włączyć. To nie dużo kosztuje, a zawsze drugiemu człowiekowi to dużo pomaga. To jest uczucie takie, że dzięki mnie druga osoba na tym skorzysta, będzie miała na przykład co jeść. I to jest takie podbudowywujące człowieka.
Zarówno jak i żywność, jak i wszystkie inne środki, chociażby piorące, wszystkie potrzebne środki toaletowe, one trafiają w różnych przestrzeniach. Najpierw trafiają do osób niezaradnych życiowo, do osób niezamożnych, do osób biednych. Ale również wykorzystujemy część tych produktów do obsługi naszej łaźni. 3 razy w tygodniu, poniedziałek, środę i piątek, po między 50-80 osób korzysta z łaźni. Dla nich jest przygotowany posiłek. Dzięki tym wszystkim ludziom o dobrych sercach, ofiarnych sercach możemy przygotować paczki świąteczne. Dlatego też Caritas to nie jest akcja, to jest życie. Każdego dnia dzieje się coś dobrego, każdego dnia przychodzi ktoś z prośbą o pomoc.
Teraz w zbliżeniach piękna historia przyjaźni człowieka z koniem. Mieszkający w Szubinie 80-letni pan Edward, mimo złego stanu zdrowia i trudnej sytuacji finansowej, walczy o los swojej 30-letniej klaczy Elizy, która mogła być mu odebrana. Z pomocą mężczyźnie przyszła Fundacja Viva, która dzięki wsparciu internautów zapewniła zwierzęciu nowy boks i zapas paszy. Jak zapewniają wolontariusze, Eliza zostanie z panem Edwardem.
No, pan zobaczy, ile osób chce panu pomóc. Dzieci przyszły pomagać.
Jak się ładno powiedzieć.
No.
To łzy szczęścia i ulgi. Pan Edward ma 80 lat, jest po udarze, miał też zawał. Mieszka z chorą na nowotwór żoną. Mimo chorób i trudnej sytuacji finansowej ma konia, Elizę, która jest z nim już od 30 lat. Dzieci pana Edwarda pomagają jak mogą, ale sytuacja jest trudna. Kiedy kilka dni temu Fundacja Viva otrzymała zgłoszenie dotyczące zaniedbanej klaczy, wydawało się, że zwierzę będzie musiało zostać zabrane od właściciela, który nie ma ani siły, ani pieniędzy na jego opiekę. Stało się jednak inaczej. Historia pana Edwarda i Elizy wzruszyła nie tylko członków fundacji, ale i internautów.
Widziałam więź tego człowieka z koniem. Widziałam, jak zwierzę tuli się do niego. Widziałam, jak pan Edward popłakał się, kiedy powiedzieliśmy, że musimy tego konia zabrać. Ta sytuacja spowodowała, że podjęliśmy decyzję, że zwierzę zostaje i udzielamy pomocy na miejscu.
Podczas internetowej zbiórki udało się zebrać ponad 8,5 tysiąca złotych. To więcej niż zakładano, potrzeby są jednak ogromne. Z zebranych pieniędzy zakupiono siano, słomę, zapas paszy i leki dla Elizy. Karmę otrzymał także Kajtek, wierny pies pana Edwarda. Fundacja podjęła się przebudowy szopy, w której mieszka Eliza. Klacz dostanie od wolontariuszy nowy drewniany boks. Pan Edward mieszka w małym domku, w którym nie ma toalety. Najważniejszy jest jednak dla niego los ukochanego konia.
Kupiłem od takiego handlarza, nie? A była mizerniutka, taka chudziutka, nerwowa. Ale ja pomału zacząłem z nią gadać i zacząłem rozmawiać i ona przychodziła. Położyła mnie na ramię, buźkę i przytuliła się i idziemy, no idziemy. I siedliśmy.
I tak szli razem przez 30 lat. Dzieci pana Edwarda nakłaniały go, by sprzedał konia. Teraz zrozumiały, że to więź nie do rozerwania. Dzięki otrzymanej pomocy wierzą, że pan Edward i Eliza wspólnie przetrwają trudne czasy.
To widać, że jest szczęśliwy, jest zadowolony, że będzie miał teraz, że jest zabezpieczony przede wszystkim, że jest zabezpieczony w karmę dla tego konia, nie będzie musiał kombinować, martwić się, także spadł mu po prostu kamień z serca. Koń dostał emeryturę tutaj.
W pomoc zaangażowały się także dzieci. Harcerze z drużyny Wilcza Wataha ochoczo zajęły się sprzątaniem szopy i układaniem siana.
Usłyszałam o tej sytuacji i przyjechałam po prostu pomóc, bo <laughs> kocham zwierzęta.
Pomóc panu Edwardowi i Elizie może każdy. Na portalu pomagam.pl trwa zbiórka pieniędzy zorganizowana przez Fundację Viva. Szubin, Monika Komisarek.
Piękna historia i oby ta przyjaźń trwała jak najdłużej. A teraz chwila, na którą wielu z Państwa czekało, czyli last minute tak zwane, bilety na niezwykły koncert Robbiego Williamsa. Pozwól, jeden dla mnie. Ile zostanie?
Zostaną 4, a właściwie nadal 5, bo to żart oczywiście w wykonaniu Michała.
Oczywiście to żart. Ja jestem fanem Robbiego Williamsa od czasów Take That, ale to nie ja wybiorę się na koncert, ale ktoś z Państwa. Jarosław Dąbrowski o wszystkim już teraz opowie.
Dzień dobry Państwu. Michał zdradził przed chwilą odpowiedź na pytanie z przedwczoraj z konkursu, tak? Z Take That zespołu wywodzi się Robbie Williams. Dzisiaj pytanie inne. Mamy jeszcze dodatkowe 5 biletów od prezesa Jacka Kurskiego z telewizyjnej puli. Jutro wieczorem Robbie Williams w CKK Jordanki. Pięciorgo z Państwa może się znaleźć także na tym koncercie. Co trzeba zrobić? Trzeba znać odpowiedź na, myślę, proste pytanie. Ta najnowsza płyta Christmas Present Robbiego Williamsa, na tej płycie Robbie Williams śpiewa. Śpiewa hity z dwoma bardzo znanymi innymi wokalistami. Jeden Irlandczyk, drugi Kanadyjczyk. Mała podpowiedź. Jeden był w Toruniu na koncercie na Motorarenie kilka lat temu, drugi w czasie Camerimage odsłaniał swoją wystawę zdjęć. Prosimy podać nazwiska dwóch wokalistów, którzy śpiewają na tej najnowszej płycie razem z Robbiem Williamsem. I numer telefonu 52 37 00 515. Powtórzę, 52 37 00 515. Przesiadam się i odbieram telefony od pięciorga z Państwa.
A telefony na pewno zaraz się rozdzwonią. Ja życzę Państwu powodzenia i proszę pozdrowić Robbiego ode mnie. Medycyna bez tajemnic. Podczas Dnia Nauki Medicalia młodzież poznawała tajniki nauk medycznych i odkrywała kulisy pracy lekarzy. Wizyta na sali operacyjnej to tylko część propozycji przygotowanych przez Collegium Medicum w Bydgoszczy. Można było także posłuchać wykładów, stworzyć własny kosmetyk czy dotknąć narzędzi chirurgicznych.
Hak chirurgiczny, nożyczki, pensety, peany to tylko część narzędzi wykorzystywanych przy operacjach. Niektóre służą do zabiegów chirurgii klasycznej, inne, znanej dopiero od kilkudziesięciu lat, laparoskopowej.
Trokar jest to taka rurka, którą wbijamy w ciało chorego, usuwamy ten tak zwany mandryn, to wnętrze tego i przez tą rurkę właśnie wprowadzamy te delikatne narzędzia i operujemy. Oczywiście zaleta jest jednoznaczna, tutaj jest mniejszy uraz okooperacyjny, nie ma dużego cięcia, dużej blizny.
Tajemnice i rytuały sali operacyjnej to zajęcia, na które po 15 minutach od uruchomienia rejestracji zabrakło miejsc.
Pokazujemy młodzieży, jak wygląda praca chirurga i instrumentariuszki na sali operacyjnej. Czym się zajmujemy, jakie mamy narzędzia, jakie rodzaje operacji, w jaki sposób chory jest przygotowywany do zabiegu oraz jak operacja przebiega po kolei od pierwszego nacięcia skóry do założenia ostatniego szwu.
Z pewnością taka wiedza przyda się uczniom szkół średnich, dla których studiowanie medycyny byłoby spełnieniem marzeń. Takich osób jest tutaj kilkaset.
Interesuję się biologią, rozszerzam ją w szkole i moim zdaniem Zawód lekarza jest bardzo ciekawy, a takie warsztaty na pewno pomogą się rozwinąć.
Uczestnicy mieli do wyboru 27 warsztatów, w tym teoretyczne i praktyczne. Bezpłatnie zgłębiali wiedzę z różnych dziedzin medycyny.
Mamy warsztaty począwszy od sali operacyjnej, poprzez farmację, a także skończywszy na Centrum Symulacji Medycznej, gdzie młodzi ludzie mogą się dowiedzieć na fantomach, jak przebiega kolejny proces leczenia.
Co roku Medicalia przyciągają młodych ludzi zainteresowanych medycyną. To jedyna okazja, by od kuchni zobaczyć, jak wygląda ich wymarzony zawód.
Kilkudziesięciu mężczyzn z różańcami w dłoniach po raz pierwszy przeszło ulicami Bydgoszczy. Męski Różaniec to inicjatywa członków wspólnoty Wojownicy Maryi. Uczestnicy marszu przeszli przez miasto, niosąc dwumetrowy różaniec przywieziony z sanktuarium w Pompejach.
Trasa biegnie przez cztery parafie. Pierw idziemy do parafii Świętej Jadwigi, później do parafii Nieustającej Pomocy, stamtąd przechodzimy na Stary Rynek i na koniec do katedry.
Uczestniczą, jak widać w nim sami mężczyźni. To się nie zdarza. Zazwyczaj większość w kościele to są kobiety, a tutaj no, tworzymy wspólnotę mężczyzn i to jest dlatego niesamowite.
Walczymy ze swoimi słabościami, ze swoim grzechem. Jesteśmy przyjaźni, oczywiście ustosunkowani do wszystkich. Uznajemy, że jesteśmy grzesznikami, uznajemy, że mamy wiele słabości. Wiele spośród nas braci ma rodziny, ma swoje problemy i właśnie walczymy przeciwko tym problemom, walczymy z tymi problemami, z tymi naszymi słabościami. Chcemy być coraz silniejsi w naszych rodzinach, chcemy wspierać nasze rodziny, chcemy być dobrymi mężami, dobrymi ojcami, chcemy być dobrymi pracownikami, ale również chcemy wynagradzać Maryi, tak jak w dzisiejszym dniu, nasze wszelkie bluźnierstwa przeciwko jej sercu.
W zbliżeniach czas na informacje sportowe, Maciej Pieszczyński.
Dobry wieczór. Trwa mecz Ligi Siatkówki Kobiet pomiędzy Bankiem Pocztowym Pałacem Bydgoszcz a Radomką Radom. Jest 2-1 dla bydgoszczanek. Z kolei w Toruniu w towarzyskim meczu spotkały się kobiece reprezentacje Polski i Słowenii w futsalu. Biało-czerwone wygrały wysoko, bo aż 7-2. Polki nie awansowały do finałów najbliższych Mistrzostw Europy, więc ich celem jest awans do kolejnych. Eliminacje odbędą się prawdopodobnie jesienią, a Polki mają być wtedy w szczytowej formie. Kolejny sprawdzian biało-czerwonych jutro w Unisławiu o 16:30 ponownie zmierzą się ze Słowenią. Więcej sportu po wieczornym wydaniu zbliżeń. Zapraszam.
A u nas jeszcze czas na informacje o pogodzie na najbliższe godziny. Angelika Bednarska.
Witam serdecznie. Przed nami deszczowa noc w regionie z temperaturą od 3 do maksymalnie 6 stopni. Niedziela przyniesie pochmurną aurę z lokalnymi opadami deszczu. W ciągu dnia na termometrach zobaczymy wysokie wartości jak na grudzień, bo od 6 do nawet 8 stopni. Jednak silny okresami porywisty wiatr sprawi, że temperatura odczuwalna będzie dużo niższa. Według prognoz synoptyków nadchodzący tydzień na Kujawach przyniesie pogodę w kratkę. O tym już za chwilę w szczegółowej prognozie pogody. Do zobaczenia.
To była Angelika Bednarska. Dziękujemy bardzo. Kończymy także główne wydanie zbliżeń. Jarosław Dąbrowski jeszcze rozdaje ostatnie bilety na koncert Robbiego Williamsa, który jutro w Toruniu, ale także w telewizyjnej dwójce 25 grudnia o 20:10. Ja dziękuję Państwu teraz. Zapraszam na wieczorny serwis o 21:30. Do zobaczenia.